Cześć, dzisiaj pokażę Wam najnowszą oponę zimową firmy Continental. Mowa o bieżniku WinterContact TS860. Jest to następca bardzo dobrej opony zimowej, która zwyciężała w licznych testach opon zimowych, czyli opony ts850. Tutaj mamy akurat oponę w rozmiarze 225 45 17. Taki rozmiar typowy pod jakieś tam miejskie suwy. Najważniejszym parametrem opony zimowej jest zachowanie opony na mokrej nawierzchni. Tutaj widzimy, że Continental ma bardzo dobry wynik. Otrzymał literę B, więc bardzo dobrze. Za chwilę przyjrzymy się, jak wygląda bieżnik tej opony, ale szybko sprawdzimy rok produkcji. Tutaj jest 27 tydzień 2016 roku. Tutaj oznaczenia płatków śniegu, które tylko potwierdzają nam, że to jest opona zimowa. Tak samo tutaj. Rozmiar 225 45 17. Jeszcze szybko wzór bieżnika. Za chwilę może przejdę w jakieś ciemniejsze miejsce. I standardowo zmierzymy jego grubość. Ja wcześniej już sobie taki pomiar dokonałem. Wyszło mi koło 8,5 cm. Ale zaraz sprawdzimy jeszcze raz. Włączymy sobie urządzenie. Wyzerujemy. I robimy pomiar. O. Pomiar. O kurde. 8,92 mm grubości. Wiadomo, że bieżnik w różnych miejscach ma różną grubość. Tutaj na przykład pewnie jest troszkę mniej. Tutaj będzie pewnie te 8,5, tam około 9. Więc to jest dosyć dobra grubość. Jedna z większych, jeżeli chodzi o opony zimowe. Tutaj mamy bieżnik kierunkowy. Bardzo ładny. Podobno bieżnik ts860 ma o 4% krótszą drogę hamowania na mokrej nawierzchni i na śniegu niż ts850. Jeszcze może z bliska pokażę te nacięcia takie na klockach bieżnika. Są to lamele i one właśnie odpowiadają za dobre zachowanie opon zimowych na śniegu. To są te takie nacięcia właśnie. O. Myślę, że to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie. Dzięki.